Witajcie, kochani, właśnie wstałam rano i patrzę, co dzisiaj zrobimy zdrowego do jedzonka. I zobaczcie, co wymyśliłam. Tutaj będzie sałatka, tabalu się nazywa, ta libańska sałatka, to jest bulgur, kasza bulgur, widzicie, rukola, tutaj mamy papryczki, gruszki, cytryny, olej, wszystko to będę potrzebowała do tej sałatki. Teraz tutaj mamy awokado, bo ja dodaję też awokado do tej sałatki. Oczywiście ugotowane szparagi jako taki akcent do tego, że na szparagową sezonowość w Niemczech. No i zobaczcie, co tutaj w zlewie mam. Tutaj mam sałaty, tu mam miętę. Zobaczcie, bo mięta w tej sałatce to jest po prostu must have. Natkę pietruszki, kolendrę, też taką zieloną, szczypiorek, ogóreczek i tutaj mamy też już przygotowane pomidorki koktajlowe. To wszystko, kochani, będę kroiła i wyjdzie z tego po prostu zdrowa, pyszna przekąska. Tak na cały dzień. Wiecie, ja nie korzystam z gotowców. Dla mnie w ogóle Niemcy już odchodzą od gotowców, ponieważ no, takie gotowce mają jak najmniej substancji odżywczych, to są raczej takie rzeczy, wiecie, zapychacze, nie? A jeśli chcecie cieszyć się zdrowiem, no to koniecznie chodźcie na targ i kupujcie zdrową żywność. I do tego będzie oczywiście oliwa z oliwek i sok z cytryny, no, sól, pieprz do smaku. Ja Wam kiedyś tam pokazywałam przepis na tą sałatkę. Ja przed chwilą wstałam, ale jest zimno, słuchajcie, u nas jest zimno, 24 kwietnia, a jest strasznie zimno, wietrznie i pochmurno. Więc no zobaczymy, ale w nocy nie było przymrozku, więc nie musiałam chować moich warzyw, to znaczy moich świeżo zasadzonych krojta, czyli wiecie, ziół i tych takich kwiatków jadalnych, dzikich, o których Wam już opowiadałam. Także kochani, idę, lecę się przygotowywać, zaraz lecę do pracy, co trzeba przygotowałam, resztę musi zrobić mój mąż, jak wróci z pracy, bo ja dzisiaj późno pracuję. I jeszcze dzisiaj mam jedno zadanie ważne do zrobienia. Jeśli mi się uda to zrobić, to również dostaniecie filmik z tego. A co u Was słychać? Jak z pogodą? Co planujecie do jedzenia? Czy też jest dla Was ważne zdrowe odżywianie? Czy po prostu korzystacie z szybkiego jedzenia, z jakichś gotowców? No bo wiecie, no gotowce też są, jeśli ktoś jest zapracowany, no to wiadomo, ja też czasami korzystam z gotowców, Ale staram się korzystać z świeżych rzeczy, bo teraz akurat wszystko jest, wszystko możemy kupić w sklepach, więc starajcie się jeść zdrowo, bo to Wam się opłaca, zawsze Wam się będzie opłacało zdrowe odżywianie. Także kochani, pozdrawiam Was, lecę ubrać się i do pracy.